Wszechmogący Ojcze, Dawco życia, przychodzę przed Twój tron łaski w potężnym imieniu Jezusa Chrystusa. Panie, Ty jesteś zmartwychwstaniem i życiem, w Tobie nie ma ciemności, porażki ani śmierci. W imieniu Jezusa odrzucam i wyrzekam się wszelkiego ducha śmierci, ponurości, rozpaczy i zniszczenia, który próbuje uciskać moje życie lub mój dom. Przez krew Jezusa przelaną na krzyżu unieważniam każdy wpływ tych mocy ciemności nad moim duchem, duszą i ciałem. Ogłaszam, nie umrę, ale będę żył i opowiadał dzieła Pana. Ogłaszam, moje usta będą Cię chwalić, a moje serce będzie biło tylko dla Ciebie. Panie Jezu, Ty, który zwyciężyłeś śmierć, rozświetl mnie swoim światłem. Napełnij mnie Twoim Duchem Świętym, Twoim pokojem, radością i siłą. Niech każda ponura i chorobliwa myśl zostanie zastąpiona nadzieją. Niech każdy strach przed śmiercią zostanie pochłonięty przez Twoje zwycięstwo. Niech moc zmartwychwstania działa we mnie już dziś. Uciekać się będę pod Twoją ochronę, Panie, i ogłaszam, że duch śmierci nie ma nade mną żadnej władzy, bo należę do Chrystusa. Moje życie jest ukryte w Nim, a moja przyszłość jest bezpieczna w Twoich rękach. Dziękuję Ci, Ojcze, że nie dałeś mi ducha strachu, lecz ducha mocy, miłości i trzeźwego umysłu. Tobie niech będzie chwała, cześć, uwielbienie, teraz i na wieki wieków. W imieniu Jezusa Chrystusa modlę się. Amen.